Radio Emet, audycja Usta Proroka, wita Państwa Łukasz Miller wraz z Danielem Kaletą.
Dzień dobry, witam Cię, Łukaszu, witam radiosłuchaczy.
A zastanawiać się będziemy wspólnie na porównaniu dwóch zagadnień, wizji i proroctwa. Jest to jakby kontynuacja tematu naszej poprzedniej audycji, więc może niech wstępem naszym będzie przypomnienie sobie, czym jest proroctwo. I właśnie z tym pytaniem zwracam się do Ciebie, Danielu.
No sporo mówiliśmy na ten temat, jeżeli ktoś słuchał. Określiliśmy proroka jako rzecznika Pana Boga, a proroctwo to informację, jako informację, którą Pan Bóg ma do przekazania człowiekowi lub ludzkiej zbiorowości. Prorok nie jest tylko biernym rzecznikiem, takim, który tylko w sposób mechaniczny przekazuje słowo, ale także uczestniczy w tworzeniu tego słowa, w tworzeniu pewnego faktu medialnego, dzisiaj byśmy powiedzieli, dlatego że często sam jest obrazem, jego życie, jego zachowanie, no ale oczywiście głównie oddziałuje przez słowo i mocą swego ducha przekazuje informacje od Boga. To oczywiście prawdziwy prorok, ten posłany od Boga. Cały czas musimy gdzieś z tyłu głowy mieć tą myśl i pamiętać o tym, że są również fałszywi prorocy, tacy, którzy od Boga nie są posłani, którzy być może są posłańcami nawet jakichś złych mocy. No i tu zadanie dla każdego słuchającego polega na tym, aby odróżniać prawdziwego proroka, proroka Bożego od proroka fałszywego. Ale mówiąc o tym prawdziwym proroku Bożym, jest to człowiek posłany przez Boga, żeby przekazał jakąś informację innemu człowiekowi.
Nie skrywać łzy, która w ciszy po smutnej twarzy się toczy.
No, można powiedzieć, to jest nasza poprzednia audycja tak w pigułce, ale gdybyśmy chcieli teraz odpowiedzieć na proste pytanie, znaczy proste pytanie, prosto brzmiące, co to jest wizja, to jak byśmy ją scharakteryzowali?
Znaczy ja bym może zaczął jeszcze od tego, że wspomnieliśmy też w naszych poprzednich audycjach, że proroctwo jest, czy prorokowanie jest stwierdzeniem bardzo ogólnym. Ono czasami tylko odnosi się do tak zwanej wiedzy, w cudzysłowie powiem, tajemnej, a więc takiej, która jest niedostępna dla innego człowieka. Często prorocy wyrażali poglądy znane, czy określali, nazywali zjawiska w sposób wyrazisty, te, które inni ludzie również widzieli, więc odnosili się do rzeczywistości, odnosili się do przeszłości. Podaliśmy przykład Agabusa, który w Nowym Testamencie demonstrował właściwie to, co wszyscy ludzie wiedzieli, łącznie z Pawłem, że apostoł Paweł zostanie aresztowany. On to tylko w sposób audiowizualny zilustrował, czyli oddziaływał na zmysły piękną poezją, być może czasami nawet połączoną z muzyką. Więc to proroctwo, ono tylko w części odnosi się do widzenia, więc czegoś, czego inni ludzie nie widzą, lub do przyszłości, czego inni ludzie, czy nawet prorok nie może wiedzieć, nie mógłby wiedzieć bez pomocy Bożej. Więc to zaznaczyliśmy, że proroctwo, prorokowanie odnosi się najczęściej do rzeczywistości, często do przeszłości, a tylko czasami do przyszłości, a więc jest przepowiadaniem przyszłości lub opowiadaniem o widzeniu czy o rzeczach duchowych, niewidzialnych dla innych ludzi. I jakby tu bym postawił tą granicę, że to, o czym może dzisiaj chcemy mówić, wizja, dotyczy właśnie tej tajemnej części, w cudzysłowie cały czas podkreślam, tajemnej części prorokowania, która opisuje albo duchową rzeczywistość, której inni ludzie, przeciętny człowiek nie może zobaczyć, albo przepowiada przyszłość, co jest w ogóle zakryte dla człowieka. Tylko Bóg, który tą przyszłością steruje, może tę wiedzę przekazać. I powiedziałbym, że to jest mniejsza część proroctw, czy prorokowania, tak,
To znaczy mniejsza część jako tak jakby podgrupa, gdybyśmy chcieli tak to rozumieć.
jakby podgrupa, ale mniejsza, nie zasadnicza. Więc jest to widzenie, prorokowanie w sensie przepowiadania przyszłości. Jest to mniej znacząca czy mniejsza grupa proroctw, ale dla nas naturalnie znacznie bardziej interesująca. No bo jeśli o czymś wszyscy wiemy, a tylko prorok potrafił to w sposób przekonywujący, obrazowy przekazać, tak żeby oddziaływać na wielu ludzi, na tysiące czasami ludzi swoim słowem, no to jest to oczywiście interesujące, ważne, natomiast nie wywołuje tego zaciekawienia. Natomiast dostęp do rzeczy, których przeciętny człowiek nie widzi, do których przeciętny człowiek wiedzieć nie może, jak przyszłość na przykład, oczywiście wzbudza nas zrozumiałe zainteresowanie, chociaż jest to mniejsza część proroctw, może nawet nie, zaryzykowałbym takie stwierdzenie, że może mniej ważna nawet, chociaż no to nie chcę powiedzieć, każde słowo w Biblii jest ważne, to mimo wszystko ta część proroctw nas bardziej interesuje i dlatego tu zaczynamy mówić o widzeniu. Tylko mówiąc o widzeniu, o wizjach przyszłości, o wizjach rzeczy tajemnych, rzeczy duchowych, chciałbym, żebyśmy cały czas pamiętali, że to jest tylko część prorokowania, że to nie jest główny aspekt prorokowania. No i teraz na twoje pytanie, wizja. No wizja to byśmy może w dzisiejszym sposobie wyrażania się powiedzieli, że to jest audiowizualna prezentacja tego, co Bóg ma do powiedzenia. No takie prostsze stwierdzenie, no to jest ilustracja symboliczna. Ale myślę, że to ten zrozumiały dla nas ludzi XXI już wieku termin audiowizualna prezentacja, on może będzie najlepiej przemawiał. Dzisiaj oczywiście robimy to wirtualnie na ekranie komputera. Być może jakiś laserowy pokaz udałoby nam się zmontować, żeby przekazać treść. I wszyscy wiedzą dobrze, jeżeli ktoś ma do przekazania jakąś treść słuchaczom, to bardzo często posługuje się właśnie pokazem audiowizualnym, multimedialnym, a więc pokazuje również teksty, pokazuje obrazy, podkłada pod to muzykę lub jakieś dźwięki. Bo wszyscy zgadzamy się, że działając na wiele zmysłów jednocześnie, jesteśmy w stanie szybciej i skutecznie przekazywać informacje. I nie wymyśliliśmy tego dzisiaj w naszych słynnych czasach, ale to już było wiadomo dawniej. Prorocy również proste medialne środki stosowali, na ile mogli, to już o tym mówiliśmy, że zachowywali się po prostu jak aktorzy, ubierali się w sposób szczególny, czy zakładali sobie jakieś rekwizyty po to, żeby wzmocnić wymowę swych słów. Ale Pan Bóg robił to oczywiście w sposób znacznie lepszy, dlatego że tworzył pokaz audiowizualny. Jak to robił, nie wiemy, czy jakoś tam manipulował zmysłami proroka, że on widział rzeczy, których inni nie widzieli, czy też konstruował rzeczywistość taką, że tworzył jakieś światło, jakieś rzeczy, które było widać, tak aby prorok mógł to zobaczyć, opisać dla nas, no i żebyśmy mogli studiować znaczenie tych obrazów. Więc to jakby jest pokaz audiowizualny. PowerPoint, przepraszam, w cudzysłowie, starożytności, przy pomocy którego Pan Bóg przekazywał nam informacje.
Nareszcie wiem, że żyję. Ty mnie podniosłeś z mroku, Ty nie podniosłeś wzroku, W me serce wlałeś pokój, w me serce wlałeś pokój. Poczułem Twoją rękę,
Myślę, że gdybyśmy chcieli stworzyć jakąś taką notkę encyklopedyczną tego zagadnienia, nie mielibyśmy problemu. Ale Danielu, może przejdźmy do przykładów. Czy mógłbyś na podstawie biblijnych przykładów powiedzieć, czym jest wizja?
Rozumiem, Łukaszu, że zmierzamy do przykładów po to, żeby przy tych naszych